Cześć, witajcie, tutaj Ananasek i jak to ktoś w komentarzu pod ostatnim filmem napisał, zbliża się nowy farming, to wraca Ananasek. I tak dokładnie jest. Nic nie obiecuję, ale mam pewien cel, o którym nie będę mówił, ale jak się uda, to na pewno wam powiem. A dziś witam was w pierwszej części serii, która ma mi pomóc przygotować się na nowego farminga, a jednocześnie opowiedzieć wam o nim. Bez zbędnego bujania w obłokach, tylko konkrety, a jest tego już naprawdę sporo, a więc zaczynajmy. A zaczynając od w pewnym sensie złych informacji, to gleby 3D nie ujrzymy w nadchodzącej odsłonie. No ale mówi się trudno, trzeba otrzeć łzy nowym silnikiem, który dodaje kilka różnych bajerów, o których nie ma sensu wspominać, bo zapewne was, jak i mnie, interesuje to, co tak właściwie zmieni, a nie jak się nazywa i za co odpowiada. Otóż gleby 3D nie będzie, ale będzie jej imitacja i tak jak widać to na zaprezentowanych animacjach, wygląda to naprawdę ciekawie. I nie jest to tak jak w 19 wszystko płaskie, jak namalowane po prostu, tylko czuć tą głębię i właśnie to jest najważniejsza zmiana, jeśli chodzi o samą grafikę. Ponadto, rzecz jasna, tekstury zostały pozmieniane oraz poulepszane. I mi osobiście najbardziej podoba się tekstura kukurydzy, która wygląda naprawdę przyzwoicie. Ponadto ściernisko po kukurydzy również zostało udoskonalone i to również jak najbardziej na plus. Zastanawia mnie jednak, jak będzie wyglądać żółta kukurydza na ziarno oraz jej ściernisko. Powiedziałem, co mi się najbardziej podoba, więc wypadałoby również wspomnieć o tym, co mi się najmniej podoba, a jest to zboże oraz jego ściernisko. Lecz w tym wypadku nie ma sensu się rozgadywać i narzekać, gdyż podobno zostało to poprawione, ponieważ ostatnio został opublikowany news, że po feedbacku od graczy zaszły zmiany, w tym również zmiany w grafice, więc na pewno będzie to lepiej wyglądało, gdyż niektóre rzeczy wyglądały po prostu za bardzo pastelowo, jeśli można to tak nazwać. I te kolory były za bardzo nasycone i zapewne to zostało zmienione, ale tego tak naprawdę przekonamy się po premierze. Jeśli chodzi o grafikę, to wydaje mi się, że wspomniałem o najważniejszych zmianach, ale też nie ma się co rozgadywać, bo w tle sami możecie ocenić, a ja opowiedziałem o tym, na co warto zwrócić uwagę. I przejdźmy teraz do kolejnej, bardzo znaczącej zmiany, a raczej nowości, jaką jest Seasons, już nie mod, a nierozłączna część gry. I zostało to zaprezentowane jako nowy poziom rozgrywki, czyli zapewne będzie do wyboru przy starcie nowego zapisu, tak jak teraz to, czy chcemy zaczynać z milionem na koncie, czy też już z gotowym do gry gospodarstwem. Ponadto, nawet jak zdecydujemy się na sezony, to możemy wyłączyć uprawę sezonową oraz śnieg, jeśli chcemy po prostu mieć sezony, ale grać sobie po swojemu. Ponadto możemy również wybrać długość roku, choć początkowo miało być to 12 dni, lecz po wspomnianych wcześniej zmianach przez feedback zostało dodane modyfikowanie długości roku. Ponadto, jeśli ktoś grał wcześniej na modzie Seasons, to nie będzie dla niego to jakiś szok, bo jest to bardzo podobne. Mamy kalendarz, który różni się tylko szatą graficzną, Ale oczywiście nie jest to krytyka z mojej strony, gdyż po co zmieniać coś, co działa. A na zaprezentowanych screenach wygląda to wszystko naprawdę ładnie i widać, że przyłożyli dużą uwagę na wygląd, gdyż nie zmieniają się tylko tekstury podczas zmiany pór roku, ale także paleta kolorów oraz nasycenie, więc klimacik będzie naprawdę odczuwalny. A jeśli chodzi o rozgrywkę, to na pewno znajdzie ona fanów, jak i osoby, które pozostaną przy standardowej rozgrywce. Kolejną bardzo dużą oraz znaczącą zmianą są łańcuchy produkcyjne. Oznacza to, że już nie tylko będziemy mogli zebrać zboże i sprzedać je w trzech różnych skupach, które odróżnia od siebie tylko lokalizacja i cena, ale też będziemy mogli je przetworzyć na mąkę, z której zrobimy chlebek lub ciasto. Oczywiście nie robi się tego z samej mąki, bo do ciasta potrzebne są jeszcze jaja, cukier, mleko, masło oraz truskawki. I wszystkie te składniki będziemy mogli sami wyprodukować, więc żeby zacząć zabawę z ciastem, będziemy musieli się trochę pobawić z pozostałymi składnikami. Gotowe ciasto, czy też inne produkty będzie można sprzedawać w sklepie lub też na targu. I zdziwiłbym się i też nawet zasmucił, jeśli na targu będziemy mogli tylko sprzedawać, a nie również kupować brakujące nam składniki, co by było również bardzo ciekawym urozmaiceniem trybu wieloosobowego. No ale cóż, nie ma co gdybać, jedno jest pewne, jeśli nie w tej, to na pewno będziemy mieli taką opcję w następnej odsłonie. Jeśli chodzi o nowości w omawianej dziś odsłonie, to te łańcuchy produkcyjne mi się najbardziej podobają. Jeśli oczywiście będzie zrobione to tak, jak tego oczekuję, to nawet nie będę narzekał na brak gleby 3D. Nowość ta otwiera nową drogę nie tylko dla graczy, ale również dla moderów, bo ja nawet nie próbuję sobie wyobrazić możliwości, jakie im to da. Wspomniałem o trybie wieloosobowym, który również nie pozostał bez zmian, a zmiana w trybie multiplayer jest naprawdę konkretna i długo przeze mnie wyczekiwana, czyli crossplay. Oznacza to, że jeśli kupisz nowego farminga na konsoli, a ja zrobię gry z widzami, to mimo tego, że ja gram na komputerze, to również będziesz mógł dołączyć do serwera i zagrać ze mną, czy też z kimkolwiek innym, bo gracze PC-towi będą mogli uprawiać pole z konsolowcami na jednym serwerze. Wiadomo, że będą jakieś ograniczenia, jeśli chodzi o mody, no ale wiadomo, nie można mieć wszystkiego, ale to już są siły wyższe. Tak więc to by było na tyle w tej części, omówiłem moim zdaniem najgrubsze zmiany. Jeśli dotrwaliście do końca, napiszcie w komentarzu, na czym będziecie grać w nowego farminga oraz jaka nowość Wam się najbardziej podoba i dlaczego. A jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie, aby nic ciekawego Was nie ominęło. Ja się z Wami żegnam, do usłyszenia, cześć!